Cześć, witam w kolejnym odcinku Finance Talks. Dzisiaj o tym, że sytuacje biznesowe często wiążą się z korespondencją o charakterze mniej formalnym. Dlatego zaprezentuję Wam właśnie takich, kilka właśnie takich mniej formalnych odpowiedzi informujących o przyjęciu zaproszenia. Zapraszam! Zwroty na dzisiaj to follow up, czyli kontynuować po wcześniejszym kontakcie. Follow up. Drugi zwrot to loop somebody in. S B skrót oznacza somebody. Loop somebody in, czyli wprowadzić kogoś w temat, informować kogoś na bieżąco o czymś. Trzeci zwrot to pencil in, czyli wstępnie zaplanować albo zapisać coś wstępnie. A jeżeli chodzi o użycie ich w zdaniu, to wygląda to tak. Dla follow up. I will follow up with you next week to see how the project is progressing. Czyli skontaktuję się z Tobą w przyszłym tygodniu, aby zobaczyć, jak, jak postępuje projekt. Dla loop somebody in, can you loop me in on the latest updates regarding the client's feedback? Czyli czy możesz mnie informować na bieżąco o najnowszych aktualizacjach dotyczących opinii klienta? Pencil in. Let's pencil in a meeting for Thursday afternoon. Czyli wstępnie zaplanujmy spotkanie na czwartek po południu. A teraz zapauzuj i przeczytaj słówka z ich znaczeniem. Follow up, czyli śledzić, monitorować, kontynuować po wcześniejszym kontakcie. Loop somebody in, czyli wprowadzić kogoś w temat albo informować na bieżąco. Pencil in, czyli wstępnie zaplanować lub zapisać. Teraz dopasuj słowo z jego znaczeniem. Follow up, śledzić, monitorować, kontynuować, ale już po wcześniejszym kontakcie. Loop somebody in, wprowadzić kogoś w temat albo informować kogoś na bieżąco. Pencil in, To oznacza wstępnie zaplanować albo wstępnie coś zapisać. Teraz trudniejsze zadanie, ponieważ musicie wstawić brakujące słówko w lukę w zdaniu. Zdanie pierwsze. I will with the accounting team to ensure the report is on track. Zdanie drugie. Please on any changes to the project timeline. Zdanie trzecie. We can a tentative date for the annual review meeting. Dobra, to sprawdźmy, czy udało Wam się poprawnie uzupełnić zdania. Pierwsze zdanie powinno brzmieć tak. I will follow up with the accounting team to ensure the report is on track. Czyli skontaktuję się z zespołem księgowych, aby upewnić się, że raport jest na dobrej drodze. Drugie zdanie powinno brzmieć tak. Please loop me in on any changes to the project timeline. Czyli proszę informuj mnie na bieżąco o wszystkich zmianach w harmonogramie projektu. Trzecie zdanie. We can pencil in a tentative date for the annual review meeting. Czyli możemy wstępnie zaplanować datę rocznego przeglądu. Jeżeli udało Wam się uzupełnić choć jedno zdanie, super. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję i zapraszam na stronę infor kropka p l, gdzie w sekcji quizy możecie sprawdzić się i sprawdzić to, ile zapamiętaliście z dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia!